Szlec, podaj mi jeszcze butelkę tego piwa, co?
Hans, zaraz się kurna upijesz. I co za cymbał będzie strzelał?
No ty.
Tak, ja kurna. Ja to jestem od oświetlenia, nie od strzelania.
Dobra, dobra, jak mnie nawala.
A mówiłem nie chlej przed służbą, to musiał wychlać 3 butelki.
Nie pierdziel mnie już, bo.
Bo co?
Cisza, słuchaj.
Włączaj alarm!
Do działa!
Żołnierze, za 5 minut dotrzemy na miejsce. Czy każdy jest gotowy?
Gotowa.
W takim razie, kto jest gotów zginąć?
Nie żart, a przeżyjemy do obiadu chociaż?
Raczej nie.
Dobra, już czas. Na 3 skaczemy. Raz, dwa.
Rozejrzę się, czy ktoś tu jest. Mam cię, kapitanie, a gdzie reszta?
Cicho, bo podzielimy ich los.
To jest trzeci samolot, Szluc. Weź no zapisz. A i 5 żołnierzy wyskakujących. O,
Ja tylko potem wisisz mi kolejkę, że ci dupsko od Polaczków uratowałem.
ty nie zapomnę, ale żołd już tak.
Czekaj, no coś tam znów w tych krzakach siedzi.
Trafienie do...
Dobra robota. Jeszcze 3 stanowiska w tym sektorze. I do zbiórki w B3.
We need support, we need support on B3, hurry.
Przyjęłam. Zmiana planów, ruszamy na B3 pomóc Amerykańcom.
Ruszamy!
Nasi w budynku szkoły. Tutaj co robimy?
Granatem i ołowiem.
Good, good, Polish division. Thanks for help. Do you need a Polish soldier?
Dałoby się.
So I have in my company one Polish soldier and I give him. Kowalski, come to me now.
Na rozkaz.
You go to the Polish division to destroy the enemy anti-aircraft cannon position.
Tak jest.
Witaj, szeregowy w oddziale, a teraz ruszamy. Zostało nam 2 godziny, zanim przybędzie natarcie główne. Wszystko zrobione. Teraz zostało nam odpocząć przez tę godzinę.
To ja idę jeść.
Dobranoc, panie, się zdrzemnę.